Teraz mamy granat. Stań dalej, bo ty się naprawdę wykopyrtniesz. To będzie pierwszy live, gdzie leży modelka.
Ale będzie oglądalność.
Ale będzie oglądalność. Nie, oglądalność jest i tak duża. Ja myślę przy dzisiejszych komentarzach, przy ilości osób, Karolina, jutro masz, albo jeszcze dzisiaj masz powyżej 2000 wejść.
O.
Zobaczcie. Przepiękny biust. Przepięknie podkreślona miseczka. Znowu cudowna blokada, czyli tiul na linii biustu, prawie pod szyję. Przepiękne pagony, które są jakże modne w tym sezonie i ozdobione rękawkiem, taką tiulowymi dwoma kawałkami materiałku, które tworzą nam rękawek. Czyli pani, jeśli mówi, że ma pelikany, tych pelikanów nie widać. Idealna sukienka dla mamy, ponieważ słuchajcie, nie ma golizny i nie ma odkrytych ramion, co jest bardzo istotne. Sukienka odcinana w pasie, bardzo dopasowana i znowu od kolana, poniżej kolana, pięknie rozszerzana. I powiem Wam znowu dla pań, które mają lat tyle co ja. Kiedyś pamiętacie, jeśli pamiętacie, były tak zwane spódniczki w kliny. Otóż, moje panie, powracamy powolutku, nie do spódniczek, ale do sukienek. Sukienki. Karolina, licz, ile tu mamy klinów. Tu jest jeden. Trzymaj, jeden.
Mam.
Drugi.
Dwa.
Trzeci, czwarty, piąty, sześć. Sukienka ma 6 klinów, jeżeli chodzi o dół. I to jest wszystko potem zbierane w całość, czyli z 6 klinów. Przepiękna suknia, kochanie, odwróć się. A ja... O właśnie, tylko się nie wykopyrtnij. Zobaczcie, jest tren, przepięknie suknia się układa, jest krynolina, jest pięknie pokazane są plecy. Oczywiście Karolina jest pięknie opalona, ale na pewno panie również, jeżeli nie są opalone, to jakiegoś samoopalacza moje panie skorzystają.
Dzień dobry. Z takim.
No i zobaczcie.
Dobrze, a po 27 też do 18, bo tam jest zamknięte.
Tiul. Tiul, poczekajcie panie.
Bo ja miałem zdjąć ten. Zrobię.
Ach, mamy pana. Dobrze. O, zobaczcie. Przepiękne plecy, wykończone też tą siateczką, tym tiulem. Dla mnie naprawdę, dziewczyny, mistrzostwo świata. Dziękuję, kochanie.